Okej, nagrywamy. E, krótka prezentacja z wyjazdu Mitsubishi Eclipse. E, samochodzik jedzie do Wieliczki, dobrze mówię?
Tak, do Wieliczki.
Jak to się stało, że Państwo zawitaliście do nas, że, że tak powiem, u nas kupujecie? E, pierwsza wizyta, czy to jest któraś kolejna wizyta u nas? Jak to cały proces, że tak powiem, jak swoimi słowami możecie to opisać Państwo, żeby inni klienci, którzy nas oglądają, widzieli, jak to się odbywa na żywo? O.
Pierwsza wizyta, e, poszukiwanie auta w internecie na Otomoto. E, I jak gdyby no, wasza strona jakby też przykuwa uwagę, bo jest taka faktycznie rzucająca się, nie jest gdzieś tam schowana. No i potem recenzje, bo to najważniejsza rzecz. Opinie, opinie klientów, którzy u was zakupili auta, no są po prostu no, tak dobre, że no nie da się opisać tego, nie?
Opinie klientów.
<laughs> Więc, więc tak.
Mówicie tak, przyjedziemy na żywo, przekonamy się, czy tak jest.
<laughs> Zobaczymy, tak, czy tak jest.
Dokładnie.
No i przyjechaliście Państwo dzisiaj, tak naprawdę pół godziny oglądania, decyzja, zrobiliście przelew, wyjeżdżacie autkiem.
Oczywiście. Nie...
Jak możecie swoimi słowami opisać, czy to, co pisało w ogłoszeniu, czy to, co było w rozmowie telefonicznej, czy na żywo jest tak samo, czy was czymś zawiedliśmy, czy wszystko się zgadza i jest tak, jakbyście sobie tego życzyli?
Znaczy muszę powiedzieć tak, że obsługa jest bardzo profesjonalna. To, to, co mnie
Dziękujemy.
Właściciele bardzo tak.
interesowało, to, co mnie interesowało, to oczywiście zostało zaspokojone. <laughs> Moja niewiedza została zaspokojona. Natomiast no, życie zweryfikuje, czy jesteśmy zadowoleni. Na tą chwilę bardzo.
Mhm. Tak?
Jeżeli się nie zawiedziemy na dłuższą metę, to na pewno wrócimy.
To wrócimy.
Czyli mamy...
Jeden z profesjonalniejszych salonów, naprawdę.
Super, jest nam bardzo miło za takie <laughs> słowa, dziękujemy. Podsumujmy tak. Macie Państwo auto na fabrycznej gwarancji, jeszcze dwa lata mu zostało, bo jest pięcioletnia gwarancja. Mamy autko, które jest krajowe, bezwypadkowe, nigdzie nie lakierowane, po pierwszym właścicielu, w fajnej wersji wyposażenia, w nowoczesnym kolorze, rzucającym się w oczy.
Mhm.
Tak.
Rys, wgnieceń, obtarć nie ma,
Nie ma.
Nie ma.
można powiedzieć nowy samochód.
Znaczy jest takie auto, jak widzieliśmy i w opisie, i w, na zdjęciach w internecie faktycznie. No po prostu nie, nic więcej, nic mniej. To, co widziałam, to jest w realu.
Tak, tak jak...
Dokładnie.
I super. My życzymy szerokiej drogi, żeby autko po Wieliczce śmigało i innych miastach. Jak się znudzi, zapraszamy na wymianę. I bardzo dziękujemy.
Również.
Bardzo dziękujemy również.
Dziękujemy serdecznie.